Czy wiecie, ile sezonów w Indiach jest? O tym później. Dzień dobry, cześć, namaste. Dzisiaj Wam pokażę bardzo szybki przepis, a przepis się nazywa Kadai paneer. Kadai paneer jest używany w restauracjach, żeby szybciutko, fajnie przygotować potrawę i serwować ludziom. Więc dzisiaj taką samą potrawę pokażę, jak samemu w domu można to zrobić. Do tego przepisu będziemy przede wszystkim potrzebowali ser paneer. Ser paneer jest bardzo ważnym składnikiem w indyjskiej kuchni. Pokazywałem na opisie link, jak samemu można zrobić ser paneer. Do tego będziemy potrzebowali, jeszcze raz, do tego będziemy potrzebowali, jeszcze raz, bo tam traktorek jakiś był. Do tego będziemy potrzebowali składniki, które najpierw będziemy mielili na tak, nie na całkiem drobno, ale tak leciutko, grubiutko. I to jest tak zwana kadai masala. To jest bardzo prosty, bardzo prosta jest ta, jest ta cała masala. Całości ilościowo dam na opisie filmu, żeby nie stracić czas. Co jest?
Sezon francuski.
A no tak. Do tego będziemy potrzebowali, do tego będziemy potrzebowali kopr włoski, nasiona kopru włoski, będziemy potrzebowali kolendra nasiona, sały, kmin rzymski, liści kozieradki, trzy takie ostre, suszone czerwone papryczki, pieprz cayenne, garam masala i czarny pieprz sały. Ale do kadai masala będziemy potrzebowali tak, kopr włoski, kolendrę, kmin rzymski, czerwony, czerwony chili i czarny pieprz. Wszystko będziemy na suchej patelni, na gorącej e, patelni i suchej, będziemy ich prażyć. To nam oddaje dodatkowy taki mocny smak tych wszystkich przypraw. Niech to się praży przez trzydzieści czterdzieści sekund. Zaraz wracamy. Dodatkowo do tej samej potrawy będziemy potrzebowali przecier pomidorowy i jedna cała cebula krojona w takich kwadracikach, ćwiartkach się mówi.
I tak samo będziemy potrzebowali czerwoną paprykę. Jak nie macie czerwoną, to może być zielona, żółta, nawet i biała. Chodzi o to, żeby to różne kolory były, bo kadai paneer to ma tych, tych różnych tych kolorów w sobie. trzydzieści czterdzieści sekund już minęły, to teraz na sam koniec damy suszone liści kozieradki. Tego na początek nie daliśmy, bo te liści są cienkie, żeby się nie nam przepaliły. I szybciutko tego wszystkiego pomieszamy. To już jest. Teraz całości wyciągamy do miseczki i niech się ustudzi. Potem wszystko mielimy nie za grubo, nie za drobniutko. Zaraz wracam. To już jest po mieleniu, po mieleniu i mamy ze trzy łyżeczki oleju kokosowego, bezzapachowego. Jeśli nie chcecie używać olej kokosowy, to możecie używać inny olej. Ale żeby nie miał swój własny zapach, tak? Obniżamy gaz, dodajemy połowę tego, to co robiliśmy, tej samej masali, a połowę zostawimy na sam koniec. Dodajemy przecier pomidorowy. Kiedy przecier pomidorowy straci swój taki surowy yy, zapach, to wtedy dodamy tam garam masala i czerwone chili. Zaraz wracamy. Ze trzy cztery minuty minęły i już widać, że olej zaczyna się odseparować od tego, tego całego sosu, więc dodamy teraz garam masalę i ostry chili. I tutaj też trzeba pamiętać, jeśli chcecie za ostry, dajecie więcej. Jak chcecie mniej lub w ogóle, to dajecie odpowiednio. Czy wiecie, ile sezonów jest w Indiach? W Indiach jest, w Indiach są pięć sezonów, a ten piąty to jest monsun, gdzie przez miesiąc, półtora nic się nie dzieje, tylko leje i leje i leje i leje. Czyli deszcz pada.
I'm singing in the rain.
No, to teraz już wiecie. Ok, to już wszystko mieszamy. Dodamy od razu cebulę i papryczkę słodką.
I oczywiście w tym momencie dodamy sól do smaku i wracamy, tak trzymamy za trzy cztery minuty. My nie chcemy, żeby cebula i ta papryka, która jest, żeby się całkowicie gotowała. Nie, my chcemy, żeby był taki al dente, tak? Zaraz wracam i tu poprzątam, bo zaraz będzie tu paneer. trzy cztery minuty minęły i teraz tu my mamy paneer, to jest świeżo zrobiony paneer. I tak to wygląda paneer i wcale nie jest trudne do zrobienia. Wow, ale bydle.
Olbrzymie bydle.
Tutaj my zrobimy takie na duże kawałkach. Takie koło jednej sali. Takie. Kilka razy też osób mi pytały, a gdzie ja kupowałem ten specjalny pojemnik, bo w tamtym filmie używałem jakiegoś specjalnego pojemnika i wszyscy się zniechęcili, a że to będzie trudne i tak dalej, i tak dalej. Więc <clears throat> można takie druszlaki kupić i to jest e, pielucha tetrowa. I w tym też można zrobić. Więc wcale nie jest trudne. Teraz dajemy paneer do naszego tego całego sosu. Pomieszamy ładnie i na sam koniec damy tą drugą. Ta porcja przyprawy, która nam została, to po prostu dodajemy. I pach. Pomieszamy ładnie. Sprawdzam smaku. Mm. Pycha. Teraz dodajemy do miseczki. Ładnie udekorujemy. Kadai paneer gotowy w ciągu niecałych piętnastu minut. Jeśli podoba się Wam film, subskrybujcie kanał, lajkujcie, dodajcie komentarze. Dajcie też sugestie, jaki przepis by chcieli na sam koniec zobaczyć. Zachęcam też lajkowanie i subowanie kanału mojego syna. On mi cały czas pomaga, pana Karmelka. Dziękuję. Pa, pa.